Witaj, chcesz zrobić gruby melanż? Nie ma problemu. Na początku musisz wbić do imprezy i w przypadku omawianego problemu, czyli cienkiego melanżu, w łatwy sposób pogrubiasz go. Zaznaczasz literka B i po sprawie. Możesz dodatkowo wykręcić dupny gruby melanż. Również nie widzę przeszkód. A jak na melanż zajedziesz imprezą, to wszyscy będą zesikani. W tym poradniku to wszystko. Pozdrawiam.
To jest gówno, a nie melanż, ja mu kurwa pokażę.
Jacek, ty twardzielu, dawaj jakiś tłusty bit.
To lecimy, maleńka.
Dziękuję, dobranoc.
Nie!
Dobranoc.
Nie!
A ty słuchaj, co ja tu mówię. Dziękuję, dobranoc.
Dobra, kończymy, stary nie popuści.